Dzień dobry, dzisiaj tłusty czwartek. Jestem na stacji metra w Kabatach. Udaję się na wycieczkę pieszą, około 10-kilometrową, razem z grupą zaprzyjaźnionych piechurów i idę teraz na spotkanie z nimi. No więc zebrała się grupka liczna, będę jedynym mężczyzną w tym gronie. Dziewczyn jest no w okolicach 10. Ale rządzi kobieta, ja tylko będę obstawiał tyły. Wyszliśmy z czeluści warszawskiego metra na stacji w Kabatach. No w tym miejscu był kiedyś supermarket, hipermarket nawet można powiedzieć, Tesco. A w tej chwili budują się tu bloki. A nasza grupka 10-osobowa wędruje już Aleją Ken w kierunku Lasu Kabackiego. I ja z nimi. Idziemy langsam, langsam. Już niektóre osoby mówią, że trochę za wolno. No ale cóż poradzić, jak Jurka nie ma, a ja nie jestem godzien, żeby prowadzić grupę. No zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Najważniejsze to, że słonko się trochę przebija przez chmury. Idziemy w kierunku lasu. No i idziemy sobie już wzdłuż muru warszawskiego metra. Idziemy do Lasu Kabackiego. Słoneczko tak jakby wychodziło troszkę, ale to jeszcze jest nawet nie przedwiośnie.
Zadowolona, bo ma to przy łóżku, jak wstaje tam na siusiu, to bierze i idzie. Natomiast...
Cześć, cześć wam.
Natomiast...
Takie pole na Włoci, dosyć spore. Forpoczta Lasu Kabackiego. No i doszliśmy do jednej ze ścieżek wiodących przez Las Kabacki. Oczywiście jest tablica Rezerwat Przyrody Las Kabacki. No, idziemy. Tutaj w taką ścieżkę wiodącą w kierunku polany, tej w Powsinie, w Parku Kultury i Wypoczynku. Ale my chyba tam nie dojdziemy, bo mamy podobno skręcić w kierunku ulicy Puławskiej i restauracji Siwy Dym. No i ciekawostka. W Lesie Kabackim są takie budki zrobione na niejednym drzewie. O, tutaj też. I tam dalej też. Ale ja wiem, co to są za budki. To są budki dla nietoperzy. No lecę, lecę, bo mi się zgubią dziewczyny. Gdzie one są? One są już daleko, daleko. O, ledwo ich je widać. Pędzę. Podobnie jak w rezerwacie Dęby Młocińskie, tutaj też widać powalone drzewa. To są z prawej mojej strony, z lewej mojej strony. Tak to wygląda. To są wszystko drzewa, słuchajcie, zjedzone przez korniki i inne stwory karmiące się celulozą. Tu znowu jest spore zgromadzenie tych budek dla nietoperzy. Doszliśmy do rozstaju tuż przed polaną. O, tutaj drogowskazy wszystkie są. A grupa idzie to już w kierunku ulicy Puławskiej. A polanę widać tu.
No i tak sobie wędrujemy po tym lesie kabackim. Wieści głoszą, że Jurek ma jednak się pojawić gdzieś tu w tych okolicach. Nie mógł wcześniej, a tak to mamy wreszcie porządnego przewodnika. Idziemy. Mijają mnie dziewczyny biegające. Jest ich sporo tutaj. A ja, staruszek, sobie wędruję. No, Marianna, sporo byś miała pieńków tutaj do swojego ogrodu. Czy to już przedwiośnie? A tutaj takie dziwo. Nie wiem, co to jest. Jakaś narośl, ale w strasznie dziwnych kształtach. I znowu doszliśmy do rozstaju dróg. Iść w lewo czy lekko w prawo? Wszyscy poszli w prawo. A zobaczymy, co na drogowskazie jest napisane. Tak, tam niedaleko do miejsca katastrofy lotniczej. Znalazło miejsce, gdzie będzie następowała konsumpcja.
Ciężko usiąść, ciężko wstać.
No to smacznego. Dzisiaj tłusty czwartek.
Nawet z kieliszkami przyszedł Krzysiek.
Czy to jest twojej własnej roboty coś?
Broń Boże.
Nie? A co to jest?
Naszego znajomych, co chodziliśmy nawet.
Mirabelka. Ale nie, chodzi mi o to nalewka.
Po śniadanku okraszonym trunkami różnymi oraz słodkościami udajemy się w dalszą drogę.
Nie, któregoś dnia jak wracałam, 157, byliśmy na... Słuchaj, to do telewizji idzie?
Znowu jesteśmy na rozstaju dróg. Grupa nasza poszła sobie w kierunku już ulicy Puławskiej chyba. Zaraz zobaczymy dokładniej.
No akurat nie ma tutaj drogowskazu, ale to jest na pewno do ulicy Puławskiej idziemy. Trochę ludzi tu się kręci. Wiosny jeszcze nie widać. Dużo powalonych drzew, pościnanych. No idę, gonię grupę. Z przodu wygląda nasza grupa. Szczęśliwa, że się ruszamy po świeżym powietrzu. Jest fajnie. Witam, witam. No i kolejny rozstaj dróg. Jest tu napisane miejsce katastrofy lotniczej. I to już jest o tam niedaleko, jakieś 300-400 metrów stąd znajduje się to miejsce, gdzie samolot Polskich Linii Lotniczych po prostu dokonał wycinki lasu. Idziemy w kierunku Puławskiej. No i znowu rozstaj dróg. Tym razem idziemy w kierunku Puławskiej. Ale musimy poczekać na osoby, które hen, hen tam daleko człapią.
Tak, ale to jest tak jak te restauracje tam są i tam na Tak, tak, w parku, tak.
Tak.
I tam jest.
Teraz tym razem idziemy na pewno do Puławskiej. Więc doszliśmy do szlabanu, który nam mówi, że kończy się Las Kabacki. I to jest już dosłownie 300-400 metrów do ulicy Puławskiej. A przy Puławskiej jest knajpa Siwy Dym. Ależ to potężne tu drzewo. No teraz skręcimy za znakami czerwonymi. Taką ścieżkę już tam przebłyskują gdzieniegdzie domy. Czyli jesteśmy bliżej cywilizacji. Zostawiamy Las Kabacki.
No i definitywnie wychodzimy z Lasu Kabackiego i już asfaltową drogą. O, tam na samym końcu widać już samochody jadące Puławską. I doszliśmy do ulicy Puławskiej. Idziemy do najbliższego przystanku autobusowego, bo do Siwego Dymu jest, no, dwa przystanki na pewno. Mieliśmy iść do Siwego Dymu, a idziemy do czegoś takiego, co się nazywa Sfinks. Zobaczymy, co tam dają. Trafiliśmy do Sfinksa, jesteśmy w środku. Jeszcze w takich okolicznościach nie byłem. Zobaczymy, co będziemy jedli, pili. Dziewczyny się naradzają, co by tutaj wypić, zjeść. A tutaj, proszę Państwa, takie trunki. Przy tłustym czwartku zdarzyło się nam. No i ostatni rzut oka na mnie oraz na całą grupkę. I do zobaczenia następnym razem.